Produkcja według linii produkcyjnych to rozszerzenie dla Symfonia ERP, zarządzanie produkcją, które umożliwia przypisywanie kart technologicznych oraz precyzyjne planowanie i realizację zleceń z podziałem na konkretne linie produkcyjne. Rozwiązanie to wspiera lepszą organizację pracy, kontrolę obciążenia linii oraz zwiększa efektywność całego procesu produkcyjnego. W pierwszym kroku przypisz wcześniej zdefiniowane linie produkcyjne do kart technologicznych. Podczas planowania przypisz wyroby do odpowiednich linii produkcyjnych. Po zatwierdzeniu planu, zlecenia produkcyjne posiadają linię, którą wybrałeś podczas planowania. W Symfonia ERP panele meldunkowe pojawi się nowa ikonka symbolizująca linie produkcyjne. Po wybraniu kafelka wyświetli się lista linii produkcyjnych, do których zalogowany pracownik ma uprawnienia. Po wybraniu linii produkcyjnej pracownik widzi przypisane do niej zlecenia produkcyjne o statusie otwarte oraz w toku. Poprzez przycisk Wybierz może rozpocząć lub kontynuować pracę nad zleceniem. Jeśli podobało Ci się to rozwiązanie, to zapraszam na stronę Symfonia Plus.